Dzień dobry, witam Państwa. Mam dzisiaj do zaoferowania Toyotę Verso. Autko z 2009 roku, pochodzi z polskiego salonu. Jeden właściciel od nowości do tej pory. Z początku auto było, no wzięte w ogóle było na leasing i miał go cały czas jeden właściciel, pan 51 rocznik. Po prostu miał w leasingu u syna, później syn wykupił i teraz pan jest właścicielem. Także cały czas jest u jednego właściciela od nowości. Autko z 2009 roku, jak mówiłem, wyposażone w silnik 2.2 DCAT, ten nowej generacji, no i automatyczną sześciobiegową skrzynię biegów. Cóż powiedzieć, samochodzik bezwypadkowy, sprawuje się świetnie, fajny kolor, dobre wyposażenie. No cóż, mamy klimatronik dwustrefowy, radio MP3, elektryczne lusterka, jakieś tutaj jest dogrzewanie też, elektryczne szyby, 4. Wnętrze zadbane, pachnące, nigdy nie było palone, nie były wożone zwierzęta. Pan jeszcze zostawił tutaj wideorejestrator, w cenie samochodu jest. No cóż, wszystko sterowanie w kierownicy, te łopatki zmiany biegów. Autko naprawdę świetne. Wszystkie kontroleczki gasną, nic się nie zapala, jak to w Japończyku. Co mamy tak, już odpalimy autko. Pali pięknie. Wszystko, jak mówiłem, działa, klimatyzacja. Co jest? W autku wymienione wszystkie 4 tarcze hamulcowe, wymieniony olej w skrzyni biegów, wymieniony olej w silniku, dwa komplety kół, zima, lato. Lato są nowe, zimowe tam chyba są po jakimś jednym sezonie. No cóż, zobaczymy wnętrze. Wnętrze, jak mówiłem, naprawdę w świetnym stanie. Jest nieprane, a jest czysto. Tu też ładnie czysty. I to jest wersja pięciomiejscowa. Ma parktronik. A teraz obejrzyjmy go z zewnątrz. Bardzo ładny lakier, świecący. Gdzieniegdzie są jakieś tam parkingowe ryski, ale niewiele, niewiele, naprawdę niewiele. Nie ma wgniotek jakichś dużych, nie ma nic. Później po prostu pokażę dokładnie, gdzie takie jakieś tam ryski są. A teraz zobaczmy z zewnątrz samochód. Silniczek chodzi super, równiutko, cichutko, skrzynia też, biegi zmienia perfekcyjnie. Nie można nic naprawdę zarzucić. Fajny kolorek też, felgi aluminiowe 17-calowe.
No i tak to widać, to się prezentuje. Dobra, teraz może przejdźmy, gdzie tutaj są ryski. Tutaj jest jakaś ryseczka, autko nie było polerowane. Opony, jak widać, jeszcze naprawdę ładne są. Tu jest jakaś mała wgnioteczka. Tutaj to nie mamy nic, tutaj nie mamy nic, bo tutaj to są, tak, tutaj brudne jest, także tutaj nie ma rys żadnych. Tutaj jakieś odbicie jest od kamyka. No i tutaj jakieś odbicia takie małe od kamyków. Tutaj jest jakiś, o, tutaj na tym zderzaku jakaś taka. A tak poza tym jest wszystko. Tutaj z tyłu to też chyba brudne, tak, tutaj brudne tutaj jest, także tu nie ma rysy. Tutaj są jeszcze te oryginalne naklejki. Także z takich uszkodzeń to co widać. Już otworzymy silniczek. Silniczek suchy, cichutko pracuje. Tutaj jest kartka od wymiany oleju, bo teraz był wymieniany właśnie olej. 365. Także następna wymiana jest dopiero przy 305. Tu więcej, no cóż, czysto, sucho, tu wszystkie płyny, wszystko sprawdzone jest. Także przejdziemy jeszcze tak może dokładniej ten samochodzik. O, tutaj się tak będzie go dokładnie widać. No cóż, także zapraszam, jak ktoś jest zainteresowany. Choć przebiegu ma te 297 tysięcy, ale naprawdę uczciwie mówiąc nie widać po tym samochodzie tego przebiegu. Nie jest ni kierownica zniszczona, ani fotele zniszczone. No auto w jednych rękach od nowości, także zadbane. Tu jakieś schoweczki na okularki, tu jakieś lusterko dodatkowe. No cóż, ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu i zakupu, bo na pewno nikt się nie rozczaruje. Fajny, fajny samochód, sztywne zawieszenie, bez żadnego zarzutu. Także zapraszam, pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do kontaktu, do usłyszenia, do zobaczenia.